Dobijamy do testu pochłaniacza.
A, dobra, włączyło się.
Kiedy live z okazji 50 tysięcy subów?
Taki zapłon ma. Dzisiaj? <laughs> Dobrze, Przemku, to możemy już zacząć, co nie? Kurde, muszę was pochwalić. 200 łapek na 283 osoby, tylko 83 zaspały.
Pięknie.
Pięknie. Moim zdaniem więcej osób się przewija przez live'a, ponieważ ta liczba to jest ta liczba, która jest aktualnie teraz, ma włączonego live'a, a dużo osób po prostu wchodzi i wychodzi.
Pięknie.
I sobie mówi, a dobra, fajnie, fajnie, potem sobie obejrzę live'a. Albo wejdę sobie później i tak dalej, i tak dalej. Wybrałam do tego paznokieć, który będzie najlepiej widoczny w kamerach i najlepiej mi będzie się pracowało, bo nie ukrywam, cały czas będę na jednym paznokciu pracować i może mi ręka zdrętwieć, dlatego wybrałam, no tak stwierdziłam, że kciuk chyba będzie najlepszy. Zacznę przygodę z obalaniem mitu od nakładania non-stop sobie tutaj hybrydy. Nie wiem ile razy, zobaczymy. Aż stwierdzę, że już się nie chce i przejdziemy do żelu. I cały czas na tym paznokciu będę robiła, więc tak jakby korekty hybrydowe będę robiła. Tylko pamiętajcie, że ja nie będę dojeżdżać do skórek, no bo to nie jest normalna sytuacja, że robimy korektę hybryd, jak one są jeszcze przy skórkach, tak? Te hybrydy, więc dopiero jak odrastają, więc tu wiadomo. Czy będę ściągać wszystko całkowicie? A po co? Nie ma takiej potrzeby. Tutaj troszeczkę bazy zostało. No nigdy nie ściągamy do końca niczego. Właśnie o to chodzi, tak? Żeby stylizacja paznokci nie była szkodliwa. No to zawsze zostawiamy tam chociaż te 5% żelu. A jak zostawimy te 5% poprzedniej stylizacji, to nie powstają zapowietrzenia, nie łatwiej się załapać na zieloną bakterię? No nie, no jeżeli musisz wszystkie... Zielona bakteria powstaje w zapowietrzeniach, więc te zapowietrzenia wszystkie usuwasz, odcinasz. Strzela coś, to mój strzela pewnie.
Ściąganiem tego znowu i nakładaniem na nowo. O, fajna, twarda baza, no. O, fajna, twarda. Znaczy mój paznokieć jest bardzo elastyczny. Tutaj już nawet widać muldę na samym czubku, bo zobaczcie, no bo moje paznokcie są bardzo cienkie i bardzo elastyczne, zawsze takie były. Tutaj z tego wyginania się aż zrobiła taka mulda, fałda. Nic, ściągamy. To może teraz benkiem. Jak boisz się, że jest już blisko płytki paznokciowej i nie chcesz tam benkiem albo po prostu frezem do ściągania masy gdzieś tam za daleko zajechać, no to bierzesz łysego, łysy sobie poradzi ze wszystkim. Mniej, za jednym machnięciem mniej tego wszystkiego zbiera i bardziej, nie tak punktowo, tylko tak bardziej całościowo, o. No i teraz już nie będę tych skórek robić, no bo już robiłam, tak? Czyli robimy kolejną korektę hybrydową. Jaki mit dzisiaj obalamy? No, że robienie paznokci niszczy płytkę paznokciową, czyli robię sobie jedną korektę już zrobiłam, teraz robię drugą korektę hybryd. Ogarnęłam wszystkie zapowietrzenia, jest ich teraz 0. O, tu coś musiałam zajechać sobie, ale to w bazie jest, nie w płytce. No, spokojnie. No, tego już w sumie nie musiałam robić, bo tu cały czas baza jest. To nie zdążyło odrosnąć, więc sobie daruję te preparaty. Teraz mamy co? Hard Sunflower. Czy na zniszczoną płytkę paznokcia można nakładać żel? Poszłam do stylistki i mi powiedziała, że normalnie mi zrobi żel, iż płytka pod żelem odrośnie. Co myślisz o tę płytkę? Miałam przepiłowaną. To zależy w jakim stopniu, bo faktycznie to, no bez dwóch zdań, jak masz poniszczone paznokcie przepiłowane, to jest ulga i tak nie są takie tkliwe. Gdy coś dotykamy, to one są takie tkliwe, tak? Jak położysz na to żel, ale ja polecam najbardziej akryl, bo mniej piecze w lampie. Znaczy w ogóle nie piecze, bo nie wkłada się go do lampy. No jak położysz akryl, to już w ogóle super. I on sobie tam odrośnie ten paznokieć. Dobra, zrobimy lekki odrost, co nie? Jaki frez polecasz do zdejmowania samej hybrydy, jeżeli nie ma pod spodem żelu? No to benka, jak najbardziej. Benek albo boski. A dla osoby początkującej benek ma fajne, drobnoziarniste ostrza i na pewno będziesz nim pracowało ci bezpiecznie. Dość twarda, no to właśnie takie bazy. I tak trochę wiadomo, że jeżeli dasz grubszą warstwę, no to będzie ten paznokieć grubszy, tak? Czyli będzie twardszy. Jak będzie bardzo cieniutka warstwa, ultra cieniutka, no to no to ta twardość może być mniejsza, <laughs> tak powiem. Ok, lecimy. Trzecia korekta hybrydowa.
Edyta, jesteś w którym momencie teraz?
To zrobimy tak. Cyk. Jestem w momencie trzeciej korekty hybrydowej. Ściągam po raz trzeci sobie poprzedni kolor, w cudzysłowie, tak, bazę, nadmiar tej bazy, tak, i będę sobie nakładała. Tak robię trzecią korektę hybrydową. Tylko za każdym razem nie robię tych skórek, no bo one już za pierwszym razem były zrobione, tak, więc nie będę tego robiła za każdym razem, bo już tych skórek nie ma.
A paznokieć ciepły, boli czy nie boli?
Nie, normalnie się czuję jak najbardziej. I sprawdzam też sobie przy okazji baz, jak są twarde, pokazuję tutaj naszym widzom na żywo, bo jeszcze jednocześnie mam odpalonego live'a, żeby nie było, że tu Edyta coś kłamie, no to tutaj mamy świadków. Ilu? 300 świadków. Dobra, już nie daję nawet tych wszystkich, jakby to powiedzieć, preparatów, bo nie ma sensu. Widzicie, mój naturalny paznokieć. I on jest bardzo, widzicie, to jest norma, tu jeszcze jest żel, więc uwierzcie mi, w 2006 roku, zanim pierwszy raz ktokolwiek nałożył mi cokolwiek na paznokcie, ten paznokieć też tak wyglądał. One są po prostu bardzo elastyczne, cieniutkie. No takie już mam i się nic od tych 12-13 lat nie zmieniło. Dobra, przeźroczystą miałam teraz, nie? Hard building. I tu już położymy jakiś kolor. Zrobimy trochę tak z 2 mm odrostu, dobra? Żebym sobie tych skórek tak nie męczyła za każdym razem. Już to raz zrobiłam, spoczko. Oj, fajnie się poziomuje ta baza, bardzo ładnie się poziomuje. Fajnie. Super, pięknie się poziomuje, naprawdę ładnie. Dobra, wybrałam ten. Nie wiem, co to za numer. O, jest tutaj numer. 071 Megi. <gasps> Ale to jest taki bardziej róż chyba niż czerwień, wiecie? To nie, w kamerze to jest czerwień, ale tak naprawdę to jest różowo czerwony, nie wiem, malina, nie, no taki neon, nieziemski neon, nieziemski. Robimy tak, jak to zawsze jest, przy korekcie hybrydowej dwie warstwy. Już sobie robię specjalnie odrost. To już za skupienie na mojej twarzy. Dobra. 30 sekund.